Otwieramy kalendarze adwentowe. W końcu!
Jeden
Mi dalej nie przyszedł, ale nie chcę się już dłużej czekać. Mam 6 dni zaległości.
I część zawartości po otwieraniu idzie do moich obserwujących, więc jak jeszcze tego nie robisz, to obserwuj.
Zaczniemy od Nutelli na osłodę humoru.
Ten kalendarz to jest taki wielki słoik. Nutella Biscuits.
Zawieszka małej Nutelki. Miniaturowa, prawdziwa Nutella.
Kureczka.
Nutella Be Ready. Nutella and Go. Bardzo to lubię w ogóle.
Wszystko jest dużo.
Nutella Domino. Czy ktoś z was kiedyś widział coś takiego? Ja nigdy.
Lecimy z minerałami. Taki.
I są do nich takie karty, więc można sprawdzić. A był to selenit. Taki.
Uuu.
Ten jaki.
I szósteczka.
Jaki piękny. Ametyst, rodonit, celestyn, agat mszysty i karneol. Mam jeszcze ten Fluff i Sweet Factory.
Nie spodziewałam się, że on będzie tak słodko wyglądać.
Jedyneczka.
Milky Chance.
Ej, pełnowymiarowy produkt. Sorbet do rąk. Żelki arbuziki.
Czwórka jest ogromna.
Balsam do ciała o zapachu tej takiej pianki, wiecie jakiej. Piąteczka.
Krem na dzień dobry z dodatkiem kombuczy.
Lip gloss taki. Waniliowo-czekoladowy.
Kocham kalendarze adwentowe.